Nowy rok to taki czas, w którym wiele z nas chce zacząć bardziej o siebie dbać, jeść zdrowiej i to naprawdę super. Ale to nie jest tak, że nagle jakoś magicznie w nowym roku przybędzie nam e, czasu w ciągu doby, w którym będziemy mogli na przykład gotować zdrowe jedzenie. Dlatego dzisiaj przychodzę do Ciebie z przepisami na obiady, które zrobisz w piętnaście minut, które są zdrowe, zbilansowane, no i pyszne. No i tak jak mówiłam, nie zabieram Ci długo w ciągu dnia. A jeżeli się jeszcze nie znamy, to cześć, jestem Irena, jestem magistrą dietetyki. Na tym kanale uczymy się, jak jeść zdrowo, ale w taki prosty, luźny i niewydziwiany sposób. No i co? Bez przedłużania lecimy do gotowania. <laughs> Zaczniemy od zrobienia makaronu ryżowego z kapustą. I tutaj zaczynamy od ugotowania makaronu ryżowego. Na ogół polega to po prostu na wrzuceniu makaronu, zalaniu go ciepłą wodą i zostawieniu pod przykryciem na kilka minut. I w tym czasie przygotujemy resztę. Na patelni rozgrzejemy trochę oliwy. Do tego pokroimy cebulę. Do tego bierzemy też czosnek. Czosnek ogólnie, jeżeli przeciskamy go przez praskę, nie trzeba obierać, więc po prostu można go tak wcisnąć, tylko musi się zmieścić. Chodź tu. Zawsze to troszeczkę mniej roboty. I szybszy czosnek. O, akurat ten się dobrze obiera. <laughs> Sam. Do tego bierzemy też imbir. Czy imbir się da przycisnąć przez praskę? Zobaczmy, co się stanie, jak przyciśniemy imbir. <laughs> Hmm. Jest na razie dużo soku. Jest to ciężkie. Nawet, nawet. Ogólnie jeśli się spieszysz, tutaj spokojnie e, możesz użyć po prostu czosnku granulowanego i imbiru w proszku i też będzie naprawdę git. To wrzucamy na patelnię. I do tego kroimy kapustę, albo białą, albo czerwoną. Do tego kroimy też paprykę, co by było jeszcze więcej warzyw. I to też dorzucamy na patelnię. W tym czasie pokroję do tego tofu. Tutaj polecam Ci tofu wędzone. Mi akurat się skończyło i mam resztkę i będzie z wędzonym i naturalnym, ale naturalne też będzie spoczko. Za ten czas możemy odcedzić nasz makaron. Po około pięciu minutach grzania dodajemy do tego tofu, sos sojowy, trochę soku z limonki Opcjonalnie też odrobinę syropu klonowego. Możesz dodać też do tego chili, jeśli lubisz bardziej ostre smaki. To wszystko mieszamy. Do tego dorzucamy też ugotowany makaron i to wszystko grzejemy jeszcze jakąś minutkę, dwie. No i co? Chwila, moment i nasz pełen warzyw, zbilansowany, pyszny obiad gotowy. W porcji też naprawdę takiej, no, sytej. I jaki to ma piękny kolor. Bardzo polecam Ci spróbować, bo robi się subcio szybko, jest pyszne, pełne warzyw, zdrowe, no i serio, obiad raz, dwa, taka pycha, micha, gotowa. I jako kolejne przygotujemy sobie ekspresowe pesto oliwkowe z bakłażanem. Pesta to jest serio super typ obiadów, bo no, polegają głównie na ugotowaniu makaronu, zblendowaniu kilku rzeczy i jest. I tutaj co? Zaczynamy właśnie od ugotowania makaronu, takiego jaki masz, jaki lubisz. W tym czasie przygotujemy też bakłażana. Tutaj na patelni rozgrzewam troszkę oliwy i kroję do tego kilka plasterków bakłażana. Tutaj jeśli nie lubisz bakłażana, e, możesz spokojnie zamienić go na cukinię, czy na przykład na paprykę, albo też po prostu pominąć. Jest to w ogóle przepis, który pochodzi z jadłospisów wiosenno-letnich, ale teraz e, zrobiłyśmy taki myk, że zebrałyśmy wszystkie najbardziej hitowe przepisy z healthykowych jadłospisów i zebrałyśmy je w jeden podręczny e-book z najlepszymi zbilansowanymi healthykowymi przepisami. Jest to baza ponad stu naprawdę hitowych przepisów, z których e, możesz korzystać po prostu jak ze zwykłego e-booka, albo możesz też składać je samodzielnie w swój luźny, elastyczny e-book. Wszystkie informacje o nim poniżej, możesz tam też pobrać sobie darmową próbkę przepisów. No i co? My lecimy dalej do gotowania. Tego bakłażana przekładam na oliwę, posypuję odrobiną soli i będziemy go smażyć z dwóch stron. Jeżeli e, wsiąknie nam całą oliwę, bo nie ma jej tutaj dużo, to można dodać po prostu do niego troszkę wody i go poddusić. I gdy to nam się robi, przygotujemy sobie pesto y, oliwkowe. Tutaj do kielicha blendera wsypujemy oliwki, do tego bazylię. Tutaj skubię mój krzaczek, zniszczę trochę dekorację, no ale... Ja robię dzisiaj to pesto w jednej porcji, ale ogólnie pesta polecam Ci zrobić sobie tak przynajmniej w dwóch, trzech, czterech porcjach. Ono spokojnie może siedzieć kilka dni w lodówce, potem tylko dogotowujesz do niego makaron, dorzucasz pesto, no i masz gotowy obiad. I tu też taki tip, żeby obiady z pestem były bardziej odżywcze, lepiej, lepiej zbilansowane, były też źródłem białka, to do środka warto dorzucić sobie fasolkę, ciecierzycę, można tofu. Ja tutaj dorzucam białą fasolkę, część sobie zblenduję w pesto, a część później dodam do już gotowego makaronu. Do tego dodaję oliwę, No i oczywiście w pesto nie mogłoby zabraknąć jego czosnku. Dorzucam i to wszystko blendujemy. I teraz nasz odcedzony i ugotowany makaron mieszamy z naszym pesto. Serio, czas zrobienia tego obiadu to jest kwestia ugotowania makaronu, bo za ten czas wszystko już sobie tutaj ogarniemy, więc naprawdę raz, dwa jest gotowy. To mieszamy. Przekładamy na talerz. Staramy się jakoś ładnie ułożyć, jeśli jesteśmy vlogerkami kulinarnymi. I do tego dokładamy bakłażana. Do tego dorzucamy resztkę fasolki ugotowanej z puszki, ze słoiczka. I teraz krok opcjonalny, ale naprawdę polecam Ci spróbować. Do tego możemy dodać sobie również maliny. Tak, wiem, możesz złapać za głowę, jak to maliny, Irena, co ty gadasz. Polecam Ci spróbować, chociaż na kawałeczku tego makaronu z malinami. Te maliny tutaj super przełamują smak, dodają trochę kwaśności, słodyczy, naprawdę jest to super. Wymyśliła to nasza helfikowa dietetyczka Marcelka i no jest, jest ekstra. Dostałam masę wiadomości od Was, że co maliny, myślałam, że to będzie bez sensu, a potem się e, zakochałam, zakochałam, także polecam spróbować naprawdę, chociaż, chociaż spróbować. E, tutaj można oczywiście dać maliny mrożone delikatnie, po prostu rozmrożone, albo jeżeli jest sezon, świeże, ale mrożone też będą git. One albo się rozmrożą na makaronie, albo można je wcześniej troszkę rozmrozić. Jeśli chodzi o cudne obiady, to w darmowej próbce z nowego e-booka znajdziesz przepis na przecudne leczo. Jest to serio jeden z moich ulubionych przepisów, możesz pobrać sobie go za darmo. Ten obiad gotowy, bardzo polecam Ci spróbować. Serio, super mało roboty, mega dobry smak, zbilansowany, pyszny, także no wszystkie tutaj można odhaczyć rzeczy. Zachęcam Cię też do zobaczenia nowego e-booka z najlepszymi healthikowymi, zbilansowanymi przepisami, który jest takim jadłospisem D I Y. Wszystkie informacje poniżej. Ja dziękuję Ci za dzisiaj. Jeżeli Ci się podobało, możesz dać łapkę w górę, napisać komentarz. To pomoże tym filmom dotrzeć do większej ilości osób. Ja też uwielbiam czytać komentarze od Was. Wysyłam Ci masę uścisków. Trzymaj się jak najcieplej. No i do zobaczenia już niedługo.